Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa to ponadczasowa historia o przemianie człowieka, którego serce zamarzło od chłodu chciwości i samotności. Główny bohater Ebenezer Scrooge to skąpy, zgorzkniały starzec, który nie cierpi świąt i nie okazuje nikomu ani odrobiny współczucia. W Wigilię odrzuca zaproszenie siostrzeńca na obiad, odmawia pomocy potrzebującym i daje swojemu pracownikowi jedyne minimum, byle tylko nie ponieść żadnych kosztów. Wieczorem wraca do pustego, ciemnego domu, gdzie nawiedza go duch, duch dawnego wspólnika, Marleya. Zjawa ostrzega go przed strasznym losem, jaki czeka go po śmierci, jeśli nie zmieni swojego życia. Zapowiada również wizytę trzech duchów, które mają wskazać Scrooge'owi prawdę o nim samym. Pierwszy z duchów zabiera go w przeszłość. Scrooge widzi siebie jako samotne dziecko, samotne dziecko zaniedbywane przez rodzinę, a później młodzieńca, który z czasem porzuca swoją miłość i przyjaźń na rzecz pogoni za bogactwem. Te obrazy budzą w nim żal za utraconym szczęściem. Drugi duch ukazuje mu teraźniejszość. Scrooge obserwuje rodzinę swojego pracownika Boba Cratchita, która mimo skromnych warunków cieszy się sobą nawzajem. Szczególnie porusza go obraz małego Tima, chłopca o ogromnym sercu. Widzi także, że ludzie, choć czasami się z niego śmieją, tak naprawdę nie życzą mu źle, a raczej współczują mu tej samotności, na którą sam się skazał. Trzeci duch zabiera go w mroczną przyszłość. Scrooge widzi ludzi obojętnych na czyjąś śmierć, widzi swoje rzeczy rozkradane przez złodziei i w końcu dostrzega własny nagrobek. Z przerażeniem uświadamia sobie, że jeśli nic nie zmieni, odejdzie niezauważony i nieupłakiwany. Przerażony wizją przyszłości Scrooge budzi się w bożonarodzeniowy poranek. Pełen ulgi i nadziei postanawia odmienić swoje życie. Zaczyna pomagać potrzebującym, wspiera rodzinę Cratchitów, okazuje ludziom życzliwość i po raz pierwszy od wielu lat otwiera swoje serce. Staje się zupełnie innym człowiekiem, takim, którego naprawdę można nazwać dobrym. Tak kończy się opowieść o tym, że nigdy nie jest za późno, by wrócić na właściwą drogę. Świat można zmienić, zaczynając od przemiany, od przemiany własnego serca.